Wczoraj ponownie objawiła się magia piłki nożnej. Do dziewięćdziesiątej pierwszej minuty Polonia Dortmund przegrywała w ćwierćfinale Ligi Mistrzów jedną bramką, w dziewięćdziesiątej trzeciej już prowadziła i wygrała. Kibice byli z drużyną do samego końca. A nie zawsze tak jest w małżeństwie na przykład. Badania wykazały, że dla kibica losy jego drużyny są ważniejsze niż przyszłość jego związku małżeńskiego. I to prawda, bo w końcu mężczyzna potrzebuje jakiejś pewnej, stałej wartości w życiu, na której mógłby oprzeć to życie swoje niepewne. No bo żona to może zdradzić, nie? A klub cię nie zdradzi, on zawsze jest i czeka. Poza tym klub piłkarski jest tańszy w utrzymaniu, bo tam ileś tysięcy kibiców pracuje na utrzymanie klubu, a na żonę tylko jedna osoba, ona sama. No, bo mąż kibic nie, bo bilety i gadżety klubowe są drogie. A prawdziwa miłość mężczyzny jest mu droższa pieniędzy. A co najważniejsze, klub piłkarski jest dla mężczyzny psychicznie bezpieczniejszy od żony, bo mężowi nie, przes- nie przeszkadza, że klub ma sponsora. No i jeden z badaczy pisze, gdyby mężczyźni wykazywali równą wierność i gotowość do poświęceń i uczciwość w swoich osobistych związkach, tak jak w stosunku do swojej ulubionej piłkarskiej drużyny, to rozwodów byłoby o połowę mniej. No niby tak, ale nie można przecież służyć dwóm bogom naraz. Służymy żonie, więc wierni jesteśmy klubowi piłkarskiemu.